Hej, witajcie, moi łostomili! Piknie wos wito, a przy mikrofonie godo ksiądz WojciechPal. Pytom wos piknie, posłuchajcie, co nōm Kościół dzisiok daje do ôzwazynio. A przygrywo nōm piknie kapela Eśta ze Sopotni. Na dzisiejszą ôstatnią niedzielę adwentu, moi łostomili, poczytōmy se z Ewangelii ôd świętego Mateusza z 1. rozdziału ô narodzinach Pōn Jezusa i ô tym, co sie działo przed nim. I potym zaś bydzie krōtko ô tym, że czasami w gōry idzie sie na siłę, no i na kōniec tyż moje ôzwazanie. Piknie wos zaprŏszōm do Ewangelii, posłuchojmy se. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł Pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka: Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł Pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Jest tako prowda, moi łostomili, że w gōry czasami sie idzie na siłę. No bo wiycie, po prowdzie kielasto razy góry widziały płacz, którym sie zamieniōł w radość. Ano idzie ô dzieciynce te, wiycie, poranne godanie: „Nika nie idę, dejcie mi spokój, pospać chcę”. Abo jako to godo młodzież: „To zbrodnia jest, wstawaj tak wcześnie”. No i ileż to razy góry widziały te same niechętne, na siłę wyrwane spod kołderki dzieci i młodych, którzy potym zachwytem i ôtwartymi, ôzdziawionymi ustami i wybałuszonymi ôczami chłōnęły te górskie pikne widoki. Swoją drogą, podobno prawdziwy turysta to taki, którym potrafi zachwycić się kożdą pogodą w górach. Hej.
Józef to jest człowiek konkret, człowiek działania, człowiek myśli i czynu. Józef nie ucieka, nie odpuszcza. Wymyśla tak, aby z rozlanego mleka zrobić jak największy użytek. Problem w tym, że Pan Bóg też nam czasami nie odpuszcza. Człowiek coś wymyślił, a Pan Bóg nie daje za wygraną i chce przedstawić swój plan. Lubię to siłowanie się. Bóg siłuje się z człowiekiem, a człowiek z Bogiem. Ja to widzę tak, jak siłowanie, w którym przyjaciel na przykład wypycha przyjaciela przed dziewczynę, co do której ten drugi nie miał śmiałości, a w myślach nawet już sobie przetłumaczył, że nie ma szans i że ona na pewno go nie chce. Jak na przykład silną decyzję przyjaciółki, która drugą swoją przyjaciółkę padającą ze zmęczenia siłą wypycha na L4. Bóg się siłuje z nami i to często właśnie wtedy, kiedy wydaje nam się, że wymyśliliśmy coś tak ekstra, tak dobrego i zaradnego, że na pewno damy radę to udźwignąć. Więc tak sobie myślę, trzeba by zmienić powiedzenie, bo jak nie my, to kto, na bo jak nie my, to Bóg.